Dość krótko, z godzinę, bo zawsze robię to na koniec, a już jestem przeważnie zmęczony.
Demon, ile razy jeszcze będziesz powtarzał za jutro westy się korwa ogarnij, tylko lipę robisz od kilku dni, już cię wywla, bo skipy na nacie masz trzy złote.
Co to się spierdalasz tam, gościu, na tym czacie, na tym donajcie? Zieloni, przyjedźcie na główny, co? Siemano.
Co jest? Kto ty?
Gdzie nasi?
O, to ja nie wiem, kurwa. Znikli, byli tutaj, czekałem i chuj, wszyscy poznikali, tylko ty jesteś.
Tak?
No.
Kurwa, może przyjadą.
Robimy Fame M M A na parkingu?
Nie, bo będzie trzeba ludzi zbierać, kurwa. Pospada mi kij golfowy i chuj.
Elo Menele.
Masz jakieś
Elo Menele.
Elo. My menele? Kurwo.
Nie.
Co? Nie był ciosa, a to prawda.
Kurwa nie, ja z wami jestem debil.
Co? Co z nami?
Wolę jak dzwoni mi z dobrą nowiną tele. Oby u moich ziomali wagi ciężkie też były portfele.
Martin, wyciągaj furkę i robimy.
Edysia Dawid Ozdoba wyzwał cię na Fame M M A pięć, wrzucił film, teraz ci cisnij trenerowi, zobacz trzy złote.
O kurwa ty!
Chuj mnie obchodzi, jebać.
Sfelu jebany!
Jebać to. Jeśli tak zrobił, to...
Goń tą kurwę, goń tą
To chujowo się zachował, bo chodzi wyłącznie o jakiś rozgłos, kurwa. A niech nie myśli, że jestem kurwa dzieciakiem, co będzie dawał się robić w jakieś kurwa chujowe jego filmiki.
Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, mordy, powiem wam jedno. Adrian Polak ma przebane.
I to konkretnie. A dlaczego? Bo dzisiaj rozmawiałem z Amadeuszem Ferrari. Na razie wam nie będę mówił, bo nie wiem, czy on chce, żeby mówić, gdzie on będzie trenował, ale powiem wam jedno.
Pa, to jest ten sam samochód.
Zawinie Polaka w X G osiem tak,
Lecz to ja.
Ja go buchnę.
że on nie będzie wiedział, o co chodzi. Dlaczego? Bo Amadeusz Ferrari zrozumiał, że do oktagonu, jeżeli się wychodzi, to trzeba dobrze przepracować fizycznie oraz głową wszystko, żeby wyjść i wygrać.
Pierdolony.
Teraz ktoś powie, ale ty nigdy nie wygrałeś. Hmm. Hmm. W sumie masz rację, nigdy nie wygrałem. Raz uratował Burneika sędzia, drugi raz Ambro połamał mi nos,
Daj mi od razu, ty.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
tutaj szanuję.
Nie róbmy problemów.
Dostałem, okej. Ale Adbuster dać pana Pała, ja tej walki nie przegrałem
No wyjdź, żebyś nie miał.
No.
i nigdy nie powiem, że ją przegrałem.
Dzień dobry.
Siema.
A ktoś powie, to weź rewanż.
O co chodzi?
Nie, nigdy nie brałem
Dlaczego pan alarmuje?
Patrzę, że
rewanżu z Adbusterem, bo
Co jest?
jeździcie moim autem.
to jest pała życiowa. To jest gość, który się przykleił do
Ja nie jeżdżę, proszę pana, ja nie prowadziłem.
Ja jeżdżę.
fejmu, bo wyczuł kaskę i fame.
Ha!
No, a wracając do tematu,
I co?
Ała!
Ferrari w końcu zrozumiał, przeprowadza siebie, będzie tam
Kurwa, zostaw mi mojego policjanta.
Zamknij pizdę tam, śmieciu.
trenował i powiem jedno, trenuje u najlepszych parter. Więc Polak ma przejebane.
Nie gadał nic, kurwa, ozdoba, pierdolisz tam w tym donajcie łbie.
Gdzie jedziemy, Marty?
Czekaj, bo słucham ozdoby.
Okej. Pierdolę.
Nie gadał nic ozdoba, pierdolisz. Kiedy kończysz G T A?
Kiedy kończysz G T A nie możesz zrobić lajda H T T P S w w kropka youtube kropka com zero dwa dziewięć i osiemdziesiąt cztery O S K pięć F M Live dwadzieścia pięć złotych.
Mogę, mogę, zrobię, zrobię, obiecałem Cinek tobie. Na luzie, na luzie. Zaznacz główny, może są nasi tam. Jadę na główny, zobaczę, może są nasi.
Znany powód zatrzymania drogowego?
Witam funkcjonariusza. Pewny przejazd na czerwonym światełku.
Poczekaj, ja ci pokażę, jak zagrać policję w naszym mieście. Proszę pana, poproszę paragraf zatrzymania. Co jest?
E, o, kurwa.
Au!
Mroku!
No.
Kończ kurwę. Nikt nie widzi.
Ała, co robisz?
<laughs> I zostaw mojego kolegę, wsiadaj!
Rudy, weź mnie wyleć.
Ja ci pomogę. Nie, ty spierdalaj.
To gdzie dojadę, kurwo?
Nie, ty mnie dojedziesz.
Koniec.
Ja pierdolę.
Przegląda listę obywateli. Banicję mi zapoda soba. Bana mi wykurwi. Twitch Chris. Chris, jebać cię i twojego Twitcha, kurwo, głównie jebany. Cię ogląda gościu dwadzieścia osób, chuj ci na starą.
Klucha T V siema Rafonix, chciałbym pomóc koledze, a to jedyny sposób, bo chciałby się wybić, a mu to za bardzo nie idzie.
A to skurwysyny.
Siema, Klucha.
Jego link do kanału to h t t p s w w w kropka youtube kropka com hanneluc w trzy trainów cztery p z trzy c dwa f q cztery złote.
Ja pierdolę.
Siema, Klucha. Dziękuję. Rafonix, weź proszę na rządowy na Discordzie. Ja nie mam Discorda. Mam kurwa TeamSpeaka.
Ej. Masz może...
Kurwa, chłop leży. Pomóżcie chłopu. Tu kolejni. A tu policjanty są rozwalone.
Mordo! Nie masz może kapiszona?
Twojej matce robiłem kapiszona.
Kurde. W aucie może będą mieć.
Zamknij mordę, Rudy.
Dobra, weźcie, tych policjantów nie podnoście.
Weź się uspokój, gościu.
To,
Rudy, pomóż mi.
a, a kto tu leży?
No nie pomogę ci, ty mi kurde jeszcze pod górkę robisz.
Kto tu leży? Ej, kto tu leży?
Ja.
Kto tu leży?
No jakiś debil.
Debil, ty gnoju.
No co, no co? To ty leżysz, nie ja.
No ale ja leżę, pomóż mi.
Masz? No mogę ci pomóc, no.
Wykorzystamy chyba chwilkę.
Ta, wykorzystacie, no.
Bang, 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 bang.
O.
Co, zboczeniec.
Ha, nie no, co ty, ciebie nie będę tykał. Ja tylko gorące laseczki.
Ja bym jednak coś tutaj zadziałał.
Ja pierdolę.
Bana mi dali. Mm, szkoda. Zostaj zbanowany na tym serwerze. Zostaj zbanowany na tym serwerze. Powód. Wyjście z postaci plus R D M, V D M. Jeśli chcesz grać w roleplay, przeczytaj pierw regulamin, bo twoje tak zwane odwalanie szkodzi innym. Gracz Rafonix zablokowany przez Kamil. Baza R P, czas trwania trzynasty zero czwarty. No kurwa, Kamil, na trzy dni dałeś bana, pojebało cię kurwa. Pojebało cię kurwa na trzy dni. Przepraszam, odbanuj mnie. Proszę. Kamil. Kamil, proszę cię. Kamil. Kurwa Kamil, odbanuj. Robię rajda, kurwa, obiecałem rajda.